Obiecywałem, że w momencie, kiedy pojawi się sto osób obserwujących ten kanał, pokażę swoją gębę, więc oto moja gęba. A to, że przybyło tyle osób, to świadczy tylko o tym, że wielu z Was złamało pierwszą i drugą zasadę. Nie subskrybuj kanału Pirx F P V. Część osób, która ten kanał obserwują od samego początku, od startu, znamy się osobiście, dawno mnie nie widzieliście, zdążyłem się pewnie zestarzeć, więc miło Was widzieć. Mam nadzieję, że miło Wam widzieć mnie w sumie, bo ja Was nie widzę. Hmm. Hmm. Ale prawda jest taka, że na rozgłosie wokół tego kanału zupełnie mi nie zależy. Nagrywam to, bo, bo chcę jakoś mm, zabić czas w związku z moimi ciągłymi wyjazdami, mm, czasem tęsknotą za domem. To jest dobry sposób na mm, zrobienie czegoś ciekawego. Mm, się znowu zagadam i coś spalę, tak jak ostatnio. A więc, a, więc tak, żeby, żeby już tego nie, nie przedłużać. Szkoda, że nie mogę pokazać tego, co dzieje się w związku z moją pracą, bo to jest o wiele bardziej ciekawe niż, niż latanie dronami. Ale fakt, że drony są dużą częścią moje, mojego życia w podróży i, i bardzo chętnie dzielę się tym, co, co dzieje się w związku z dronami. A z drob, takich drobnych zapowiedzi na to, co może się wydarzyć, to pracuję nad, nad swoim własnym dronem od A do Z, a jest już, jest już gotowa rama, wydrukowana w trzy D, kompletnie zaprojektowana przeze mnie. Efekt, efekt nauki projektowania czy modelowania w trzy D podczas pandemii. Troszkę więcej w przyszłości, nie mam jej ze sobą.
No i co? Może pokażę, jak wygląda taki, taki dzień w mojej pracy, kiedy jest jakieś okno na to, żeby chwilkę polatać i pobawić się. I zazwyczaj kończy się to na jakichś, jakichś głupich problemach, więc, więc wreszcie, wreszcie mogę pokazać się cały w tych filmikach. Wcześniej miałem jakąś taką zasadę, że chciałem zachować swój wizerunek dla siebie, ale obiecałem, że, że będzie mnie widać po prostu w subskrybentach. Może teraz, kiedy, kiedy zobaczyli moją gębę, spadnie liczba osób subskrybujących, to nie byłoby tak do końca źle, jak mówię, nie zależy mi na rozgłosie tego kanału, chociaż z drugiej strony, jak kogoś to interesuje, to, to fajnie, no fajnie, ale pamiętajcie, a pierwsza zasada, nie subskrybujcie, druga zasada, nie subskrybujcie, trzecia zasada, idźcie sobie polatać, idźcie um, zrobić jakąś przygodę, nakręćcie filmik, a będzie wiele ciekawiej niż siedzieć przed komputerem.